W tym roku udało nam się zorganizować drugą już edycję Skarbet Cup. Skarbet Cup jest to turniej współorganizowany przez Football Academy Olszanka oraz Betoniarnię Skarbet, której jestem przedstawicielem. W ubiegłym roku miała miejsce pierwsza edycja, gdzie udział wzięło kilkanaście drużyn, nie tylko tutaj z naszego terenu, ale również spoza województwa opolskiego. W tym roku podczas drugiej edycji drużyn już było kilkanaście, uczestników było 150 i można powiedzieć, że jak do tej pory był to jeden z takich większych turniejów piłkarskich dla dzieci w wieku szkolnym. Staramy się wspomagać Football Academy poprzez właśnie współorganizację turnieju Skarbet Cup, jak również innymi doraźnymi działaniami, takimi jak na przykład zakup strojów dla tutaj młodych piłkarzy, czy też ostatnio zakup piłek do treningów. Oprócz tego, że prowadzimy biznes, to staramy się jeszcze wspierać przedsięwzięcia czy lokalną społeczność, nie tylko Football Academy, ale też wspieramy inne przedsięwzięcia dla dzieciaków czy dla lokalnej społeczności.